Witaj! W tym filmie dowiesz się, jak dodać wielu użytkowników naraz do usługi Google Workspace. Aby to zrobić, należy dokonać tak zwanego importu użytkowników. Pokażę, jak to zrobić. Logujemy się do konsoli administracyjnej, przechodzimy na kartę Katalog użytkownicy i musimy wybrać Zaktualizuj użytkowników zbiorowo. Mamy tutaj trzy kroki. Pierwszy krok to pobieranie pliku CSV. Mamy tutaj szablon. W drugim kroku musimy do tego pliku dodać listę naszych użytkowników, a na końcu przesłać z powrotem uzupełniony plik CSV. Zacznijmy od pobrania pustego szablonu. Plik pobiera się na nasz dysk. Musimy go zapisać w jakimś miejscu. I teraz musimy go zedytować. Możemy to zrobić albo za pomocą aplikacji Excel, albo przy pomocy edytora w Google. Ja zrobię przy pomocy edytora arkuszy w Google. Przechodzę do mojego dysku. Muszę tutaj przeciągnąć plik, tak żeby go umieścić. Jeżeli nie da się go przeciągnąć, to ja sobie zrobię do mój dysk. Element nam się przesyła. Przechodzę do dysku. Mam plik users i muszę go otworzyć tutaj u góry w arkusze Google. Mamy pusty szablon i musimy go teraz uzupełnić. Jak widzieliśmy w konsoli, wymagane jest imię, nazwisko, adres e-mail, hasło oraz ścieżka organizacyjna. Dodamy sobie kilka wierszy i wpisujemy odpowiednio. Możemy sobie te kolumny rozsunąć, tak żeby widzieć. Mamy też napisane w nawiasie, że jest to pole wymagane. Imię, nazwisko, adres e-mail. Musimy wpisać pełny adres mailowy wraz z naszą domeną Google'a. Czyli na przykład i wpisuję domenę Google. W kolejnym polu wpisuję hasło I muszę wpisać ścieżkę do jednostki organizacyjnej. Jeżeli dam sam ukośnik, będzie to ścieżka główna, czyli najwyższa ścieżka. Jeżeli dopiszę coś, na przykład jeżeli mam utworzoną ścieżkę pracownicy, albo uczniowie, albo biuro, albo księgowość, to tutaj muszę po ukośniku dopisać. Czyli na przykład testowi. I tak muszę wpisać wszystkich użytkowników. Jeżeli mam jakąś listę, mogę sobie tutaj przekopiować. Jeżeli nie, no to muszę wpisać ręcznie. Ja to teraz uzupełnię. Gdy już uzupełnię wszystkich użytkowników, muszę pobrać ten plik zedytowany na mój dysk. W tym celu klikam plik, pobierz, wartości rozdzielane przecinkami CSV. Wybieram miejsce zapisu i muszę podać nazwę. Mogę sobie na przykład nazwać import i powiedzmy rok. Klikam zapisz. Plik pobrał się na mój dysk. Wracam do konsoli administracyjnej. Klikam załącz plik. Mogę go tu albo przeciągnąć, jeżeli nie da się przeciągnąć. Klikam załącz i wybieram import. Widzimy, że został on dołączony. Klikam prześlij. Użytkownicy teraz są dodawani. Mamy informację, że operacja jest w toku. System przetwarza i mamy informację, że przesłano zbiorcze informacje o użytkownikach. Mogę wyświetlić szczegóły albo przejść do jednostki, w której powinni oni być i jak widzimy, użytkownicy są już na swoich miejscach. Dziękuję za uwagę.